Wybór dealera ma ogromne znaczenie. Klienci szukają dziś partnera, któremu mogą zaufać na każdym etapie. Od zakupu po serwis. Jako dealer działamy już od ponad 30 lat, a od 5 lat tworzymy grupę Cichy-Zasada, największą grupę dealerską w Polsce. To połączenie doświadczenia, skali i profesjonalizmu. Zespół naszych ekspertów dba o najwyższy standard obsługi, co docenili zarówno klienci, jak i rynek. Czego dowodem jest nagroda Tytan Biznesu od OTOMOTO.
Z OTOMOTO współpracujemy od samego początku istnienia grupy Cichy-Zasada. Wspólnie dajemy klientom pewność wyboru.
Dzięki OTOMOTO docieramy do klientów z całej Polski, którym możemy zaoferować najlepsze oferty samochodów nowych, jak i używanych. Szybciej i skuteczniej. To dla nas kluczowe, bo przy tej skali liczy się zasięg i sprawność działania. Dlatego stawiamy na OTOMOTO, który realnie wspiera naszą sprzedaż.
Menadżer połączeń. Dzięki niemu nic nam nie umyka. Każde ogłoszenie ma swój indywidualny numer, a jeśli nie odbierzemy, połączenie zostanie przekierowane dalej. Do tego mamy statystyki pokazujące, które ogłoszenia działają najlepiej. To narzędzie, które pomaga nam sprzedawać najskuteczniej.